Serdecznie witam. Dzisiaj będzie pokazanie mojej fakturki za prąd za drugie półrocze dwa tysiące dziewiętnastego roku, a za sto dwadzieścia sekund pokażę Państwu również fakturę od znajomego, na której rozliczony jest prąd, gdzie jest zawsze nadwyżka wyprodukowanej energii elektrycznej. Jeżeli chodzi o moją produkcję, w drugim półroczu dwa tysiące dziewiętnastego roku pobrałem trzy tysiące dwieście osiemnaście kilowatogodzin energii elektrycznej, a do sieci przekazałem trzy tysiące siedemset trzydzieści trzy kilowatogodziny. Wiadomo, że od tej wartości zostało pobrane mi dwadzieścia procent i musiałem dokupić dwieście trzydzieści dwie kilowatogodziny, czyli całe półrocze ogrzewanie domu, prąd kosztował mnie dwieście trzydzieści dwie kilowatogodziny. Zauważmy, że zużywam dużo prądu, bo aż trzy tysiące dwieście osiemnaście kilowatogodzin. Jeżeli chodzi o rachunek za to, to wiadomo, że rachunek dzieli się z dwóch części. Za zużyte kilowatogodziny i to jest to, co ja muszę zapłacić, dopłacić, oraz wartości stałe za to, że posiadam przypięty prąd. Jeżeli chodzi o kilowatogodziny, to jest ta pozycja, ta, ta, ta i ta. W sumie wynoszą one sto trzydzieści trzy złote i trzydzieści trzy grosze, a jeżeli chodzi o opłaty stałe, czyli pozycję tą, tą i tą, w sumie wynoszą one pięćdziesiąt złotych i dziewięćdziesiąt cztery grosze. Czyli jeżeli nawet bym nie zużył ani jednej kilowatogodziny prądu, musiałbym zapłacić pięćdziesiąt złotych. Ostatnia ciekawostka, czyli energia zużyta przeze mnie energia, czyli dwieście trzydzieści dwa kilowatogodziny. Zapłaciłem za to sto trzydzieści trzy złote i trzydzieści trzy grosze, czyli jeden, jedna kilowatogodzina prądu kosztowała mnie pięćdziesiąt siedem groszy. Tak wygląda moja faktura V A T. Widzimy, że do zapłaty mam dokładnie sto osiemdziesiąt cztery złote i dwadzieścia sześć groszy za całe półrocze. Tutaj mam obiecany rachunek, na którym jest większe wprowadzenie do sieci niż pobór. Tutaj widzimy, że kolega wyprodukował dwa tysiące sto czternaście kilowatogodzin prądu, a wprowadził do sieci tysiąc dwieście osiemnaście kilowatów. W jaki sposób zostanie mu to wszystko rozliczone?
Tutaj mamy energię elektryczną z trzech ostatnich półroczy, czyli w dwa tysiące siedemnastym roku kolega ma dziewięćdziesiąt jeden kilowatogodzin zapasu energii, którą jeszcze może wykorzystać. W dwa tysiące siedemnastym, za dwa tysiące siedemnasty rok za grudzień trzysta dwanaście i w tym momencie dodatkowo uzupełnił swój zapas energii o dwa tysiące sto czternaście kilowatogodzin. To dwa tysiące sto czternaście kilowatogodzin widzimy dokładnie w tym miejscu w fakturze. Tych pozycji nie widzimy i zaraz powiem, w jaki sposób one są rozliczane. Pierwsza rzecz, y, pobór wyniósł tysiąc dwieście osiemnaście kilowatogodzin. I ten pobór musimy jakby w tym momencie wyzerować, pobrać, do, pobrać z naszego magazynu tą ilość energii. Mus-, muszę przekazać zakładowi energetycznemu tysiąc pięćset dwadzieścia trzy kilowatogodziny, ponieważ oni z tego zabierają dwadzieścia procent i po odjęciu dwudziestu procent jest dokładnie tysiąc dwieście osiemnaście kilowatów. Czyli mamy wartość tysiąc pięćset dwadzieścia trzy kilowatogodziny. W naszym buforze jest dwa tysiące pięćset siedemnaście, co stanowi sześćdziesiąt procent. Czyli sześćdziesiąt procent naszego zmagazynowanej energii musimy teraz zabrać, żeby zapłacić energią za zużyty prąd. Zakład energetyczny pobiera te sześćdziesiąt procent w, od, w każdej, z każdej pozycji. Czyli z pierwszego zapasu pobrał pięćdziesiąt pięć kilowatogodzin. Proszę zobaczyć, tutaj na fakturze mamy właśnie tą wartość podaną, ilość rozliczona pięćdziesiąt pięć kilowatogodzin. Z drugiego zapasu pobrał sto osiemdziesiąt dziewięć, mamy tutaj sto osiemdziesiąt dziewięć, czyli zgadza się. I z trzeciego tysiąc dwieście siedemdziesiąt dziewięć kilowatogodzin i widzimy tysiąc dwieście siedemdziesiąt dziewięć kilowatogodzin. Ile nam zostało energii?
Proszę bardzo, zostało nam trzydzieści sześć kilowatogodzin. Tutaj mamy sto dwadzieścia trzy kilowatogodziny, sto dwadzieścia trzy kilowatogodziny i osiemset trzydzieści pięć, osiemset trzydzieści pięć. Wiadomo, że w pierwszym, kolejnym półroczu ta pierwsza pozycja zostanie skasowana, ponieważ będzie starsza niż dwanaście miesięcy od dnia wystawienia faktury. Będziemy dysponować tylko tymi wartościami, plus zostanie dopisana nowa wartość, która pojawi się w tym miejscu w kolejnej fakturze. Mam nadzieję, że było to zrozumiałe. Jeżeli nie, to chętnie odpowiem na Państwa pytania pod tym filmem. Serdecznie dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.